Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Sebastian, Seb the Celeb, let we go! Dzisiaj omawiam kolejny zapach ze stajni Mancery, tym razem Instant Crush. I odpowiadam na pytanie, czy jest to natychmiastowe zauroczenie, czy zmiażdżenie. Ale zanim zacznę, chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy śledzą kanał. Bez Was nie byłoby to możliwe. Jestem ogromnie wdzięczny. Pierwszy tysiąc, oby tyle flakonów się uzbierało. Dzięki, zaczynamy. Jak każda Mancera, butelka, ten sam kształt, tutaj zakrętka na magnes, atomizer. Chyba to, co najlepsze w ma- no, prawie. Oprócz tego, co tutaj jest w środku. Pod spodem oczywiście batch code, tutaj naklejka ze złotymi napisami, butelka lekko złotawa. Super to zrobili. Tutaj na dole przezroczysta. Jak idzie to do góry, tym bardziej zrobi się to złote. Pierwsze wrażenia, szczerze, tak jakby Jardin Exclusive i Al Haramain Amber Wood Rouge mieli dziecko. Hmm. Nuty z tych, które są bardziej wyraźne: safron, mandarynka, bergamotka, jaźmin, piżmo i wanila. Resztę widzicie na ekranie. Zostawię to przez kilka sekund, żebyście mogli sobie to zobaczyć. Cena około siedemdziesięciu siedmiu funtów, czyli trzystu osiemdziesięciu pięciu złotych. Czy jest to tanio, czy jest to drogo? Nie jestem Waszym doradcą finansowym, także decyzja należy do Was. Projekcja i długotrwałość, kolejna bomba Mancery, ale tutaj jest troszkę inaczej. Na początku jest mocno i po około trzydziestu minutach wydaje się, że zapachu już nie ma, a tu nagle BOOM! Znowu się pojawia, tak jak nowy wariant i trwa długo jak mecz testowy w krykiecie. dziesięć godzin spokojnie. Zapach stworzony w dwa tysiące dziewiętnastym oczywiście przez słynnego już nam Piotra Montela. Jest to zapach unisex, czyli dla pań i dla panów. Otwiera się kwiatowo, cytrusowo i troszeczkę słodko, przecudownie, elegancko, zachęcająco i unikalnie. Safron jest tak jakby słodko, gorzki, trochę skórzany, ale bardzo delikatny. Zdecydowanie pomaga w projekcji. Bergamotka i mandarynka są chwilowo, ale tylko właśnie w otwarciu i znikają szybko jak śnieg w maju. Wanilia jest wyczuwalna i otacza nas jak koc na sofie. Słodka, komfortowa i przepiękna. Róża, jazmin i piżmo dodają kremowego, trochę pudrowego tonu. Zapach jest inny, wyszukany, Niesamowity. Po raz kolejny Mancera robi na mnie ogromne wrażenie. Nie wiem, czy mnie to miażdży, czy zauracza. Komplementy będą i to dużo. Szybka anegdota, kolega kiedyś pracował w branży hotelowej i jego szefowa raz zawołała go: Karol, przynieś mi kwiaty, bo wiesz, ja i kwiaty. Także tutaj będzie to samo. Kupcie Mancerę i będą komplementy. Dużo komplementów, bo wiecie, ja i komplementy. Kto mógłby go nosić, panie i panowie? Czasami się przechyla to w stronę damską, czasami w męską, ale tak naprawdę musicie to przetestować przed zakupem. Na jakie okazje? Na większość, do pracy, do szkoły, jeżeli możecie sobie na to pozwolić. Wakacje, kolacje, spotkania na luzie do kina, do restauracji, na obiad do babci. Trochę się porymowało. Podsumowanie. Natychmiastowe zauroczenie jak dla mnie. Wydaje mi się, że z nazwą trafili tutaj w dziesiątkę. Zauroczy nas i wszystkich w koło. Zapach jest przepiękny, delikatny, kwiatowy, znakomity, intensywny. Wysoka jakość, za którą warto zapłacić. Werdykt: unikać, rozważyć, dodać do listy czy kupić. Dla mnie kupić. Kolejna Mancera, która wskakuje do pierwszej dziesiątki, perfum na zawsze. Zapach naprawdę zmiażdżył mnie, jeżeli chodzi o projekcję, jeżeli chodzi o komplementy i jeżeli chodzi o unikalność. Bardzo, ale to bardzo polecam Mancera Instant Crush. Kończę. Sebastian, Seb de Celeb. Peace.